Dzisiaj dzień zakończenia roku w przedszkolu. Nie wszystkie dzieci mają to szczęście, by być zdrowe, szczęśliwe. I tego dnia w szczególny sposób otwieramy nasze serce dla chorego Antosia. Zbieramy dla niego wcześniej zapowiedzianą zbiórkę pieniążków, żeby Antoś miał na rehabilitację, ponieważ dziecko urodziło się z rozszczepem kręgosłupa, z wodogłowiem i chcemy otworzyć serca dla niego.
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, ngilondoloze, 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 zungangishilana. Ngilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze.
Nominacje przekazujemy dla Urzędu Miejskiego w Nowym Stawie, dla Sołectwa Dębina oraz dla Klubu Malucha w Nowym Stawie. Przekazujemy challenge Taniec Jeruzalema. Dziękujemy.